Tutaj na Śląsku jest mnóstwo klubów sportowych, jest mnóstwo dzieciaków, które się szkolą. Niesamowity potencjał. Myślę, że dla tych chłopaków to dzisiaj fajny dzień, wielkie przeżycie dla ich rodziców. Oby byli szczęśliwi, oby się spełniali, a jak z tego wyjdą talenty, to mam nadzieję, że ktoś kiedyś przypomni, że tą karierę tutaj zaczęli na Śląskim.
Po prostu szkolenia dzieci z małej miejscowości w celu równania szans, czyli dzieci z małych wiosek, z małych ośrodków piłkarskich mogą tu osiągnąć to, co największe, czyli fantastyczne warunki do treningu, no i to magię tego stadionu, kotła czarownic.
Bardzo się ucieszyłem i wiedziałem, że to może być szansa dla mnie na zostanie piłkarzem, takim jak Lewandowski na przykład.